No i witam bardzo serdecznie w trzecim odcinku dzisiejszego Vlogmasa.
Elo.
Jakie plany na dziś? Jest godzina 10, więc jest postęp, jeśli chodzi o wstawanie, już wstajemy wcześniej.
Wstajemy wcześniej, ja godzinę wcześniej wstałem, ty jeszcze spałeś. <laughs>
Plan na dziś następujący. Czekamy na Mikołaja, który kończy zajęcia o 12, bo on już jest na uniwersytecie. Zresztą możecie zobaczyć tutaj na takim, mamy taką ładną rozpiskę, kto, kiedy, jak jest zajęty. A wraca o 12, więc o 12 ruszamy do Ikebukuro. Tam coś zjemy. Chcę zrobić trochę zdjęć jakichś tam japońskich, świątecznych, jak to się nazywa, dekoracji. Potem na 6 wracamy, ponieważ odezwała się do mnie przyjaciółka mojej mamy, pani Kikuno, o której pewnie już słyszeliście na tym kanale. No i chcę przyjść, obejrzeć mieszkania, także pomóc nam troszkę, zasugerować może jakieś rozwiązanie, jeśli chodzi o całą tę sprawę z naszą babcią i z Big Noise'em, który produkujemy. Tak więc Ikebukuro, potem imprezka mała w domu z panią Kikuno. Dla tych, którzy zastanawiają się, co w Japonii je się na śniadanie.
Jem zupę.
Normalna jajecznica. Tak więc no, nie ma frykasów.
Dla studenta.
Ja mam croissanta za 100 jenów, więc czekam. Zaraz będzie. Oczekiwanie na Mikołaja part 2. Chciałbym tutaj po cichutku wprowadzić lokowanie produktu. W jaką grę grasz, <laughs> Adamie?
Jakimś białym czarodziejem, nie wiem, taki na W chyba czy coś.
I czy polecasz tę grę?
A polecam bardzo, pełna wrażeń, emocji. Dużo się dzieje się.
Dużo się dzieje się.
20 godzin podobno to się gra.
Tak, powiedziałbym tak. Kolega Adam odkrył tę grę wczoraj. I jak usiadł do niej o godzinie 22, to tak poszedł spać o godzinie 3. <laughs> Więc jeszcze nie ma maratonu i nie jest to rekord świata, ale i tak się rozwijesz. Mikołaj wrócił z zajęć.
Tak, naprawdę było dzisiaj bardzo fajne, bo mieliśmy zastępstwo <laughs> za taką
<laughs>
panią. Prezentowałem historię i dostałem bardzo dużo komplementów, że bardzo ciekawie opowiadam.
O. Zdolny jesteś, dzielna dzidzia. Tak w ogóle otrzymaliśmy też maila od pani Yamazaki, która pomogła nam znaleźć to mieszkanie. Zaprosiła nas na rozmowę, ponieważ babcia poszła do niej wczoraj i coś tam gadała, tak więc chyba pani chce nam pomóc troszkę. Więc idziemy teraz szybko z nią porozmawiać. Potem lecimy do Ikebukuro, zobaczyć, jak tam wyglądają te wszystkie świąteczne dekoracje. A na 6 wracamy tutaj, bo o 6 przychodzi do nas pani Kikuno na jakiś tam krótki lunch, to nie jest lunchik, już nie wiem, kolacyjkę czy coś takiego.
Różnie było.
Dzisiaj piękna, słoneczna pogoda w Tokio.
Mhm.
A za 3 dni Wigilia. Gdzie jest śnieg?
No.
Bez i Agnes.
To
A tutaj czekaj, tutaj jest.
Co się stało, Mikołaju?
Zaciąłem się, bo daliście mi 2 minuty na wyjście.
Bo trzeba zapuszczać naturalny wąs.
No ale nie mogę.
Exhibit A. Exhibit 2.
naturalny wąs. <laughs>
Nie każdy jest tak obdarzony.
Tak?
Jak ty. Kurde, nie, kurwa, nie.
To może pogadamy, co?
Walki, Samuel L. Jackson jest. <laughs>
Da, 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 da. Dobry dresik ma Samuel Jackson.
O, idzie. Już wyszliśmy od pani Yamazaki. Wszyscy mamy wesołe minki, ponieważ pani Yamazaki powiedziała, że probably nasz sąsiad jest troszkę sensitive.
Piu, piu.
<laughs> Tak więc mamy się nie obawiać, tylko tak długo jak jesteśmy cicho i nic nie robimy, nie mamy nic sobie do zarzucenia, tak długo możemy czuć się bezpieczni. I tyle. Tak więc jesteśmy trochę zadowoleni, bo trochę nam to rozwiało wątpliwości.
Gadam z nim. Chodzi na to, że mój ziomek zna jego ziomka bardzo dobrze, że to kumple z dzieciństwa.
Tak?
No.
Jaki ziomek to pozdrowimy?
Dominik Tokarski.
My już w Ikebukuro. Zaraz wam pokażę.
Idziecie na środek i dziękujecie wszystkim za to, że wygraliście. I tak jak ten. No i wszyscy tak, dziękuję bardzo.
Gdzie jesteśmy?
Tokio.
Tokio Ikebukuro, Hello Kitty. Po prawej.
Hello Kitty.
Tak.
Jak to mówił mój znajomy? Gift shop.
Okej.
Chcesz gifta?
Dziwta? Dziwta nie.
No nie jest w ogóle przystrojone. Jesteśmy załamani.
Tokio, na tym centralnym, jak byliśmy w
Miały być święta.
No w Ginzie byliśmy wczoraj, no.
Indzie, to tam ulica, wiesz, była ładnie zrobiona. I to jest najładniejsza, ale właśnie ulica.
Dobra, chłopaki, to co? Kto jest za burgerem?
Za burgerem? No ja dobra.
Dobra, idziemy na burgery! Aaaa! A tu mamy olbrzymi budynek Segi.
A jestem...
Mnóstwo gier.
No.
Hazard.
Ale jeżeli chcecie zobaczyć takich więcej, to idźcie do Akihabary. Strasznie alergicznymi. A później zaczęli mi zjadać skarpetki.
How you doing?
Rozmowy o butach.
Tak, moje buty zjadają mi skarpetki.
A moje są piękne do biegania. <laughs> Już mnie ciągnie, już wszyscy wiedzą. W sumie strasznie nudne jest to nasze życie i ciągle jemy to samo.
Ale trzeba pójść na coś innego.
Tak myślisz? <laughs>
No.
Ale to chodźmy już na to, bo ja głodny jestem.
No ja już też myślę tylko o tym burgerze.
Dobra, to dzisiaj wyjątkowo. Ostatni raz jemy to, co jemy zawsze. <laughs> Panowie, co bierzemy?
Chociaż ten pineapple. Pineapple.
Pineapple.
O.
Ja biorę chyba teriyaki avocado baga.
Shut up.
Jaki?
Tak, bo jest teraz proponowany.
A nie, to jest pine. Pine baga.
A to dobre będzie?
Nie wiem. Zdała się rzecz straszna. Pani powiedziała, że musielibyśmy czekać długo, bo już czekają przed nami czekają 4 osoby, tak więc nici z burgerów. Jestem smutny!
Ale bardziej ja... Ja też.
Co robimy?
Idziemy jeść.
Po 20 minutach łożenia w końcu znaleźliśmy restaurację, tak więc dzisiaj czas na udon i jakieś tam inne rzeczy. Wchodzimy. Raz, dwa, trzy. Walk in, walk in, bo ja muszę nagrywać. Tam na prawo możemy wejść. Hi. Sunny, hi.
Wieprzowina, wołowina czy kurczak?
Nie wiem, twój wybór. Pani dała nam specjalnie Eigo no Wazią, więc mamy po angielsku.
A.
Jesteśmy fajni.
Będę po środku, bo to jest set with pork cutlet over the rice in bowl.
No.
To bierzesz?
Tego.
Ja tonkatsu kare udon.
I z tym. Hot udon.
Pan siorbie. Ja chciałbym powiedzieć, Mikołaj, że naprawdę się rozwijamy lingwistycznie. Nie ma już żadnych barier.
To prawda.
Prawda?
Mówisz po prostu to.
<laughs> Nieprawda. Wybierasz
A pani za ciebie dopowiada.
Poproszę to.
coraz więcej ludzi. Przyszły zestawy. Chłopaki jedzą bardzo podobnie. Udonik. Ty tutaj masz, nie wiem co to jest. To jest kurczak, tak? Kurczak.
Chyba tak.
To jest katsu, czyli wieprzowinka.
Z jajkiem.
I jak makaron?
Dobre.
Przyszło moje danie.
Nie przeżywaj tak.
Piękne jest.
A co masz w środku?
Rzepka, a tu jeszcze mam ryżyk. Je, je, je. To co się mówi na smacznego?
Itadakimasu.
To taki masz.
Itadakimasu. Już potrójne trio normalnie. Powinniśmy założyć taki zespół. Pyszności. A w takiej japońskiej toalecie chciałbym zauważyć, że mamy aż 4 rolki papieru. A nie jedną, tak jak w Polsce i wszyscy potem płaczą, że nie ma. Zdecydowanie polecamy tę restaurację. Już pojedli wszyscy.
Całkiem smacznie.
Zestawy w sumie wahają się w granicach 35-30 zł, bo poniżej 1000 jenów za zestaw. No tam mój był za 1100, ale to był bardziej fikuśny. A chłopaki płacą po 800-900 jenów, tak? Smakowało?
Bardzo smacznie.
O, daj mi wykołaczkę, też chcę wykołaczkę.
Na redneka.
Dla redneka wykołaczkę.
Ja tak chodzę często.
No i po zjedzeniu bierzemy nasz tikecik i idziemy płacić w kasie, tak jak we wszystkich, w większości japońskich restauracji. Za obiad dla trzech osób nie zapłaciliśmy, nie przekroczyliśmy bariery 3000 jenów. Panowie, nie może się ruszać.
Nie, to było dużo. To naprawdę było dużo.
O, tutaj, o, tu pan robi makaron! <laughs>
Nie śmiej się.
Znajdujemy się w Nitori. Nitori to jest taka jakby japońska Ikea. I niechcący zobaczyliśmy, że są do naszego kotacy ładne dywaniki.
No, świetnie.
I akurat tutaj nawet jest na nasz wymiar, bo mamy 120 na 80. O tu. Widzicie, tu jest napisane ładnie. To jest 204, 2,5 metra na 2 metry.
No.
Taki świąteczny. Więc mielibyśmy ładny podgrzewany dywanik czy tam, no, materacek.
Cieplejsze, bardziej to trzyma i po prostu jest na tę długość. Więc ciepło nie ucieka.
Mhm.
Ważne jest, żeby mieć w życiu takiego swojego przysłowiowego murzyna, który wszystko wam nosi.
No.
Że ostatnio było to o 2/3 mniejsze, więc
On by zabiły.
moja waifu.
<laughs> Wife. Mi się ten podoba.
Który?
Mhm.
Lisek.
A w sumie? Nie, nie, to jest panda czerwona.
Nie, to jest panda.
Czerwona panda.
<clears throat> Męczy mnie chodzenie po sklepach.
Pam, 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 para, para, pam, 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 pam.
Ale Mikołaj by jeszcze pewnie coś pooglądał, co?
No.
Pamiętajcie, żeby w grupie zawsze mieć mężczyznę, który jest kobietą. <laughs> Mamy słodkie pączki. Pani sprzedaje słodkie pączki z kotkami.
Tu krepiki. I panie pracowniczki mają ładne czapeczki.
Jest milion ludzi.
Pięknie tu. Ładnie tu.
Rozmowy o ludziach, o pięknie i o świątyni.
Panowie, ale tu pięknie.
Pamiętajmy, Pokémon Go to zło.
Co za Pokémon.
Za Pokémony właśnie. I bramę to. Brama, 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 brama. Mikołaj introdusnął bardzo ciekawy temat. Mikołaju, streść, o czym rozmawialiśmy przed chwilą.
Rozmawialiśmy o wyprowadzaniu psów, jak to się różni od wyprowadzania psów w Polsce, gdzie w Japonii właściciel, gdy pies już ma zrobić kupę, podbiega do niego z serwetką, podciera mu tyłek, a jeżeli pies zacznie sikać na chodnik, to ma ze sobą właściciel zawsze
Wypróżnić się.
O tu mamy panów.
butelkę z wodą
No.
i polewa to miejsce wodą. Więc tego troszeczkę brakuje w Polsce.
I jak już historia, tradycja, unboxing, była gitara, to teraz jest unboxing tego kocyka. Już szybko.
Teraz pakowanie próżniowe.
Próżniowo zapakowane, a to ma niby 2,5 na 1,5, na 2 metry, tak? O! No, elegancko.
Będzie nam w końcu ciepło.
<laughs> Sklep ratujący życie, kiedy wieczorkiem trzeba kupić sam kejki.
<laughs> Roladę
Kejki dla pani Kik.
lodową.
Są takie zestawy. Torcikowe. Oj, coś się tutaj przewróciło. Niedobrze. Jest napisane Merry Christmas. Gdzie to jest napisane?
Do lodówki to wróć.
I taki zestawik 500 jenów, to tam, nie wiem, to jest 18 zł. I mamy dwa ciastka. Co prawda, no pewnie w Polsce to jest dużo, ale tutaj no to jest taki standardzik. I już ostatni klip z dzisiejszego daily vloga. Niestety nie mam żadnego nagrania z wizyty pani Kikuno, ponieważ niespodziewanie wskoczyła też nam pani Oja, Obacian,
Ojej.
Surprise!
babcia, która przez godzinę, półtorej godziny gadała o tym,
Z godzina 45 gadała.
że mamy problem z hałasem. Pogadała godzinę 45, nawet nie zjedliśmy ciasteczek i cały czas leżą tutaj biedne i czekają.
Ja zjadłem właśnie teraz.
No a stanęło na tym, że musimy po prostu czekać.
Czekamy, aż...
Aż co?
No właśnie nie wiem aż co. Sąsiad sobie wypisał 6 czasów, a mianowicie w sobotę o godzinie 23:45, w niedzielę o godzinie jakiejś tam, jakiejś tam i w te 5 czasów podobno usłyszał jakiś don. Ale znowu nie wiadomo, czy to był długi hałas, czy to był krótki hałas, nic nie wiadomo, ale my jesteśmy winni.
No i przez pół godziny zastanawialiśmy się, co robiliśmy o 7:05, 22:38.
<laughs> Takie i 19 i 14:23. O 14:23.
5 dni temu.
5, tak, bo we środę to było.
I no.
No więc tak więc zakończamy. Dziękuję wam wszystkim bardzo za wytrzymanie ze mną już trzeci dzień na tych daily vlogach. Zapraszam jutro, do zobaczenia i dobranoc.